Słuchajcie, plaga żab z 99 nocy w lesie skrywa za sobą pełno sekretów, o których pewnie nie wiecie, także oglądajcie do końca, żeby je poznać. A przy okazji przypominam, że tanie Robuxy w formie kart doładowujących na Robloxa znajdziecie na Instant Gaming razem z masą świetnych gier, więc zapraszam, linka do oferty partnera kanału znajdziecie w opisie. A na start zaczniemy od tych nowych stawów, w których to nie tylko znajduje się masa różnych żabek, ale również wiry wodne. I to właśnie w ten obszar zawsze warto się wybrać. Odnajdziecie go poprzez taką żółtą tabliczkę, no i przy tej żółtej tabliczce tam na mostku znaleźć możecie nową trującą broń. No i przechodząc do tej broni, jest to trująca włócznia, która to zadaje takie same obrażenia, jak jej zwykły odpowiednik, lecz z tą różnicą, że dodatkowo nakłada ona na przeciwnika efekt trucizny i co ciekawe, działa z nią taktyka na zablokowanie postaci i bieganie wokół wroga, dzięki czemu nie otrzymujemy żadnych obrażeń, co dokładniej wyjaśniałem wam w poprzednich filmach. A do tego tą broń wydropić można również z nowych żabich skrzyń. No i skoro mowa o żabiej skrzynie, to tą znaleźć można tylko w żabiej jaskini i wydropić z niej można aktualnie jeden z czterech unikalnych eventowych przedmiotów, czyli dmuchawkę na trujące strzałki, która może otruć przeciwnika i przy okazji zadaje całkiem niezłe obrażenia, żabie budki, które to zwiększają wysokość naszych skoków oraz trującą włócznię i trującą zbroję, która to otruje każdego wroga, który nas zaatakuje z bliska. No może z wyjątkiem jelenia i sowy, od nich lepiej trzymać się z daleka. A skoro mowa już o dystansie, to warto wiedzieć, że trucizna ze zbroi nie działa na ataki otrzymywane z daleka, także jeśli oberwiemy na przykład z kuszy, wtedy też przeciwnik nie zostanie otruty, no i ta nowa trująca zbroja jest zbroją pomiędzy, czyli pomiędzy zbroją naszą skórzaną a żelazną, co oznacza, że jeżeli znajdziecie żelazną zbroję i ją podniesiecie, no to wtedy ta nasza trująca zostanie zastąpiona. Z kolei jeśli chodzi o żabie buty, to skakanie na nich daje dużo przewagi, ponieważ z ich wykorzystaniem nie tylko możemy szybciej uciekać od wrogów, ale również w nocy przed jeleniem możemy schować się wskakując na jakieś budynki, tylko tu trzeba uważać na respiące się do pomocy wilki, a do tego możemy wykorzystać je do robienia parkurów i ratowania przyjaciela, czy też zdobywania ciężej dostępnych skrzynek. Także ten przedmiot jest wyjątkowo przydatny. Natomiast jeśli uda nam się zebrać wszystkie 8 żabich kluczy, wtedy też możemy udać się z powrotem do stawu z wirem i wskoczyć do środka. Wtedy to też zostaniemy teleportowani do Żabiego Królestwa, gdzie za pomocą 8 żabich kluczy możemy otworzyć wrota prowadzące do sekretnej żabiej jaskini, w której to czeka nas nagroda w postaci żabiej skrzyni, Lecz nie ma tak łatwo. Zanim ją otworzymy, czeka nas walka z żabami oraz żabim królem, na którą lepiej wcześniej się dobrze przygotować. Tak więc jeśli chodzi o Żabiego Króla, jest to najsilniejszy przeciwnik w grze, pierwszy boss, którego to jesteśmy faktycznie w stanie pokonać, ponieważ taki jeleń jak i sowa są aktualnie nieśmiertelni, więc ich nie bierzemy pod uwagę. A najszybszym sposobem na jego pokonanie jest skorzystanie z broni palnej. Jeśli gracie sami lub w zespole, możecie po prostu też odwrócić jego uwagę. Otóż niech jedna osoba go rozprasza, a pozostali gracze mogą atakować go od tyłu. Wtedy też łatwo go pokonacie i tutaj uważajcie, bo czasami swoim językiem umie zaatakować nas od tyłu i to nie jest żart, to faktycznie działa i wygląda dosyć śmiesznie. Co ciekawe, jeśli pokonamy Żabiego Króla, to na jego miejsce pojawią się dwie słabsze fioletowe żaby, a jeśli pokonamy również te fioletowe, to wtedy też pojawią się jeszcze słabsze dwie niebieskie żaby, razy dwa, czyli w sumie cztery. I tutaj walka się nie kończy, ponieważ po ich pokonaniu zrespią się jeszcze dwie zielone żaby razy cztery, czyli tym razem aż 8 żab, także cała ta walka o skrzynię jest dosyć długa. No dobra, ale czemu warto wiedzieć, że walka jest dosyć długa? Cóż, jeśli podczas walki nastanie noc, wtedy też do naszej jaskini może przyjść jeleń, który to nas załatwi. Także lepiej pilnujcie czasu, kiedy to wybieracie się na misję pokonania Żabiego Króla i tak samo działa to też z sową. Ta też magicznie potrafi przylecieć do jaskini przez ścianę. No i zostając przy temacie jelenia, korzystanie z tego świata niestety nie daje nam możliwości ucieczki przed jeleniem czy też sową. Otóż jeśli jeleń w nocy zrespi się w normalnym świecie, to wtedy też może wejść nam przez portal do jaskini, a jeśli będziecie w żabiej jaskini i wtedy tam pojawi się jeleń, to po powrocie liną do normalnego świata ten skoczy za nami. Także warto o tym wiedzieć, tak samo działa to oczywiście z sową. No i do tego mogą respić oni tam swoje wilki, które pomogą im w walce i na szczęście przed wilkami tym portalem uciec już możemy. A idąc dalej, możecie też się zastanawiać, czy inne stworzenia również mogą teleportować się do Żabiego Królestwa i tak samo, czy inne przedmioty możemy przenosić tym portalem. Cóż, postanowiłem to sprawdzić i okazuje się, że kiedy to zwierzę lub my z jakimś przedmiotem w ręce wskoczymy do wiru, to po prostu ten przedmiot zostanie w wodzie i nigdzie się nie przeniesie. Także zwykłe zwierzęta, czy też przedmioty trzymane w ręce nie mogą się teleportować i dlatego też możemy uciekać przed wilkami. Tak samo nie możemy też przenosić przedmiotów dla kolegi, jeżeli już mamy jakiś wyposażony w ekwipunku, to takie niesienie w ręce niestety nam tego przedmiotu nie przeniesie.
Co więcej, zapewne interesuje Was, jak zdobyć te żabie klucze. I cóż, istnieją na to aż dwa sposoby. Po pierwsze, możemy wyłowić je ze stawów, które to mają oznaczenia w postaci zielonego klucza, także ulepszona wędka oraz klasa wędkarza może w tym pomóc. A drugim sposobem jest walka z żabami, które po pokonaniu czasem wyrzucają z siebie klucze, także tutaj najlepiej walczyć jest z jak największymi żabami, ponieważ te zawsze rozdzielają się na mniejsze żabki i szanse na znalezienie klucza są po prostu wtedy większe. A wracając jeszcze do żabiego świata, tam też znajdują się żabie stawy, w których to możemy łowić rybki i właśnie w tych stawach istnieje szansa na wyłowienie unikalnych żabich itemów, takich jak włócznia, zbroja, dmuchawka i żabie buty, lecz szanse na to nie są zbyt wysokie. Na wyłowienie włóczni mamy 3% szans, a na pozostałe 3 itemy tylko 1% szans. Także trzeba mieć farta, podobnie jak z łowieniem trójzębu, który to ostatnio z kolegą łowiliśmy ponad 200 nocy. Co ciekawe, od ostatniej aktualizacji sowa lekko się zmieniła i teraz jeśli uciekniemy przed nią do ogniska, to ona wtedy po prostu odleci, nie zostawiając po sobie pióra i podobnie, kiedy to normalnie odleci, również ich nie dropi, a sama badaczka też zniknęła z mapy, także jest to już kolejna rzecz, którą usunięto z 99 nocy w lesie i swoją drogą może chcecie film o rzeczach usuniętych z tej gry. Tak nie, dajcie znać w komentarzu. Do tego w temacie żab trzeba wiedzieć, że te mają naprawdę bardzo dobrego cela. Jeśli macie mało życia, powinniście na nie szczególnie uważać, ponieważ uniknięcie ich ataków jest bardzo ciężkie na bliski dystans i w łatwy sposób żabki mogą was po prostu dobić, także lepiej na nie uważać. Natomiast jeśli ciekawią was wędkarskie nowości, sprawdzajcie poprzedni filmik, linka znajdziecie w przypiętym komentarzu. Zapraszam.